W poprzednim odcinku pokazywałem sposoby tworzenia muzyki filmowej. Omawialiśmy muzykę filmową, temat muzyczny, ilustrację muzyczną filmu, muzykę wykorzystaną w filmie i wiele innych rzeczy z tym związanych. Dziś dzień zajęć praktycznych, aby przelać to w czyny. Zobaczysz, jak z prostej melodii zrobić temat muzyczny, a potem większy kawałek utworu. Za pomocą tematu muzycznego, czyli krótkiej melodii i przez jej rozbudowę, doprowadzimy do powstania większego dzieła, czyli mini utworu. Cześć, nazywam się Jaroslaw Stepniak, jestem gitarzystą i kompozytorem, ukończyłem podstawową szkołę muzyczną, w której jednym z elementów nauki było poznanie podstaw komponowania formy kompozycji i historia muzyki. Zapraszam do audiobooka. Na początek stworzymy krótką melodię jako bazę dla naszego utworu. Mam przygotowaną, więc możemy posłuchać tego tematu muzycznego. To jest nasz motyw muzyczny tego utworu. Jeśli stworzymy temat, to potrzebujemy linii basowej dla niego. Stąd za pomocą harmonii z tematem układamy linię basową. Posłuchajmy.
A więc mamy melodię i mamy ścieżkę basową, wykonaną w harmonii do melodii, tworząc akordy i pobierając niższy dźwięk, jako basowy. Pobieramy co któryś dźwięk tak dopasowując, by trwający bas nie wchodził w dysonans z melodią. Kolejnym etapem będzie wykonanie melodii w harmonii do tematu muzycznego. To może być kilka dźwięków, które tworzą akordy z dźwiękami melodii. Posłuchaj przykładu. Usłyszałeś temat z dodanymi dwoma dźwiękami, tworzącymi z dźwiękiem tematu jakiś akord. W ten sposób za pomocą tych dodatkowych dźwięków tworzymy rodzaj melodii. W harmonii do tematu. Posłuchaj całej drugiej melodii. Na ten moment mamy temat główny, ścieżkę basową i dodatkową melodię, zbudowaną w harmonii do tematu. Ale każda melodia ma swój rytm i potrzebujemy kawałka, który by akcentował ten rytm. Nie musi to być instrument perkusyjny, ale taki, który jasno pokaże, jaki rytm ma melodia. Posłuchaj przykładu. Czyli do tematu muzycznego dołożyliśmy linię basową, dodatkową linię melodyczną, a teraz linię rytmiczną. Za pomocą tych fragmentów możemy stworzyć kawałek muzyczny, używając do odtworzenia różnych instrumentów. Stąd możemy wykorzystać ten sam fragment, zmieniając instrument, który będzie to grał w utworze. A teraz posłuchaj całości, z użyciem tych fragmentów, które wcześniej słuchałeś.
W utworach obszerniejszych stosuje się więcej dodatkowych melodii, czy też wariacji tematu, ale zamysł jest taki, jak pokazałem, za pomocą tych fragmentów. Ogólna zasada jest taka, że najpierw grają pojedyncze instrumenty, potem grają wszystkie, czyli zwiększanie energii utworu w finale. I tyle na dzisiaj, cześć. Do następnego odcinka.